Się Hegel i powiedział, nie wiem czy słusznie, że każdy naród ma taką władzę, na jaką zasługuje. Proszę krótko powiedzieć, czym zasłużyliśmy na prezydenta Leppera?
Na prezydenta Leppera zasłużyliśmy tym, że Lepper jako człowiek, który zaczął działać, który na scenie pokazał się 4 lata temu, jako jedyny z kandydatów do tej pory, nie słowem, ale czynem bronił ludzi. Zacząłem od obrony rolników, później broniłem Zagłębia Miedziowego, broniłem FSO Tychy, broniłem zakładów mechanicznych Ursus, obroniłem kilkaset PGR-ów przed ich likwidacją, przed ich rozkradaniem, obroniłem dużą liczbę rolników przed tym, że chciano ich wypędzić z gospodarstw ich i obroniłem dużo ludzi przed eksmisją z mieszkań. Także taki prezydent dzisiaj potrzebny jest Polsce.
Czy pan jest ekspertem od spraw rolnych?
Rodacy na takiego prezydenta czekają.
Czy pan się uważa za eksperta od spraw rolnych?
Uważam się za fachowca nie tylko od spraw rolnych, ale od wielu innych spraw.
A ja mam kilka pytań dotyczących rolnictwa.
Tak.
Proszę scharakteryzować przeszłość rolnictwa w PRL-u, może w takim podziale na pierwsze, drugie, trzecie dziesięciolecie, to znaczy stalinowskie, gomułkowskie, gierkowskie rolnictwo.
No na pewno rolnictwo stalinowskie było najgorszym.
Bardzo krótko.
Obowiązkowe dostawy były za Gomułki jeszcze. To był czas ciężki, ale trzeba wiedzieć tutaj, że był to czas po wojnie, także nie ma czego wymagać za dużo. Jestem przeciwny temu, że rolników gnębiono, nękano za to, że ktoś tam nie przywiózł zboża na czas, mleka odpowiedniej liczby litrów nie odstawił do punktów skupu.
A jakby pan scharakteryzował gomułkowskie rolnictwo?
Czasy Gierka, Gomułka po prostu był to jeden z lepszych u nas, bym powiedział, ludzi i gospodarzy, którzy nie zostawili kraju zadłużonego tak mocno. Oczywiście było ciężko, rolnicy też mieli jeszcze ciężko rolnicy wtedy, ale już wtedy zaczęto stawiać na rolnictwo indywidualne bardzo mocno.
Ale w kwestii rolnictwa, tak.
Przestano procesu niszczenia rolników indywidualnych i po prostu tworzenia spółdzielni produkcyjnych.
A gierkowskie?
Czasy Gierka dla naszego rolnictwa były czasami najlepszymi, powiem. Czasami, kiedy to stwierdzono, że rolnictwo musi być tak traktowane, jak jest traktowane na Zachodzie. To znaczy, że musi mieć dotacje, musi mieć tanie kredyty.
A skąd brano te pieniądze na dotacje dla rolnictwa w okresie Gierka?
Dla rolnictwa brano z przemysłu, tak jak dla przemysłu wcześniej brano z rolnictwa.
Mhm. Nie, proszę pana. Brano z pożyczek zagranicznych.
Nie, nie, nie. Z pożyczek zagranicznych to brano technologie przestarzałe, które Zachód...
Nie, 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 proszę pana. Właśnie ja dlatego...
Ale niech pan nie...
Ale ja właśnie muszę panu przerwać, ponieważ pan mówi nieprawdę.
Ja powiem swoje, ale ja powiem swoje zdanie. Ale to pan twierdzi, że nieprawdę.
Nie, ja nie twierdzę.
Telewidzowie stwierdzą, czy ja mówię prawdę, czy nie.
Nie, proszę pana, bo telewidzowie się na tym nie znają.
I niech pan... Ale niech pan mnie szanuje. Nie dość, że pan przyszedł, proszę pana, rozpięty pod szyją, bez krawaty, jako dziennikarz do mnie, do kandydata na prezydenta.
Ja pana bardzo szanuję, ale prawdę szanuję bardziej. Proszę pana, tak. Nie, proszę pana, ja pana bardzo szanuję.
Proszę bardzo szanować mnie i dać mi odpowiedzieć.
Bardzo pana szanuję.
Dać mi odpowiedzieć.
Proszę odpowiedzieć.
Tak jest. I tutaj ludzie wiedzą, że te pieniądze, które były zachodnie, to były dawane na technologie przestarzałe, tak jak dzisiaj również u nas w Polsce kredyt zachodni jest celowym kredytem, linie zachodnie, proszę bardzo, pan kredyt otrzyma, ale kupi pan
Tak.
Tak, a teraz proszę mnie uszanować i teraz ja coś powiem, dobrze?
maszyny w tym i w tym państwie. To tak, proszę pana, już, jeszcze ja skończę jedną myśl. Tak jak u nas, proszę pana, w tej chwili przychodzi do mnie rolnik, ja mam ziemniaki, ale ja skończę myśl, no pan, no przecież pan, no jak pan mnie traktuje, proszę pana, ja jestem kandydatem na prezydenta, a nie pan jest, no.
Nie no, pan już skończył tą myśl. No ja panu muszę przerwać, ponieważ ja... Nie, proszę pana, bo pan tej myśli nigdy nie skończy. Ja pana bardzo dobrze traktuję, niech pan mnie dobrze traktuje. Tak, proszę pana, tak, ja nie jestem i dlatego chcę wiedzieć, czy mam na pana głosować.
Dobrze, no słuchaj,
Otóż, proszę pana,
pan nie będzie i tak na mnie głosował, od tego zacznijmy.
pan podaje notorycznie fałszywe informacje, które ludziom, którzy się nie znają na rolnictwie, mogą dojść do wniosku, że pan się na tym zna. Otóż właśnie specjalnie pana o to zapytałem, ponieważ to wspaniałe rolnictwo za Gierka opierało się na kredytach zachodnich i połowa kredytów została wydana na zakupy zboża, które częściowo przejedliśmy, częściowo zmarnowaliśmy, prawda, ponieważ jak pan wie, czy równo byli traktowani wszyscy rolnicy za Gierka?
Tylko proszę pana, to wspaniałe, nie, niech pan, bo pan też tutaj skłamał w tej chwili i proszę to skorygować.
Ale ja proszę mi odpowiadać na pytanie. Ja, tak, ale ja nie kandyduję.
Proszę pana, to wspaniałe rolnictwo, proszę pana, nie importowało tyle, ile importujemy dzisiaj. 2 miliony ton zboża w tym roku, 200 tysięcy ton cukru, a przedtem eksportowali.
Proszę pana, ale importowaliśmy 10 milionów ton zboża, proszę pana, a teraz płacimy za to, co importujemy.
Proszę pana, Polska była w czołówce państw pod względem uprawy ziemniaków, produkcji cukru, produkcji zboża, proszę pana, lnu i wszystkiego innego.
Tak. A czy już panu ktoś powiedział, że pan używa pojęć, których pan po prostu nie rozumie?
A dzisiaj, proszę pana, co robimy? Importujemy. Proszę pana, to pan może ich nie rozumie, bo ja co mówię, to ja wszystko rozumiem, proszę pana, i my jako rolnictwo byliśmy w dziesiątce.
Tak? To proszę mi wytłumaczyć z innej parafii. Tylko że ja nie rozumiem tego, co pan mówi.
No trudno, jeżeli pan, proszę pana, za mało szkoły skończył, to może pan, proszę pana, ma trudności ze zrozumieniem mnie.
Tak. Proszę pana, za mało, za mało. Proszę pana, ja przecież nie chcę się z panem kłócić.
No to niech się pan nie kłóci, bo ja się z panem nie kłócę, ja spokojnie odpowiadam.
Ja się w ogóle z panem nie kłócę. Proszę mi odpowiedzieć na takie pytanie.
Tak.
Na rolnictwie pan się zna. Proszę mi powiedzieć, co oznaczają takie trzy słowa razem przez pana użyte w wywiadzie dla pana Reszczyńskiego? Żydowski nazizm religijny. Co to jest?
Czy pan jest niepoważny?
Ja jestem być może nie...
Ja, żydowski nazizm religijny? Proszę pana, ja nie jestem żadnym...
Ja nie mówię, że pan, ja pytam, co to znaczy, jak pan używa takiego określenia.
Ja takiego określenia nigdy nie użyłem, a ja, proszę pana, antysemitą nie jestem i powiem pan, ta, no ale to jednoznacznie świadczy to.
Czy ja się pytam, czy pan jest antysemitą? A czy pan wie, co to jest antysemityzm?
Ja dzisiaj, proszę pana, obiad zjadłem w restauracji u Samsona, u Żyda, proszę pana.
A ja nie jadłem.
Także ja żadnym antysemitą nie jestem, proszę pana.
Dajcie tą książkę, bo... Czy ja przecież proszę odpowiedzieć na najprostsze pytanie. Co oznacza sformułowanie?
Strona 107 książki Wojciecha Reszczyńskiego.
Mhm.
Ten wywiad był autoryzowany.
Był autoryzowany, ja cytuję z odbitki, proszę pana. Tu jest podkreślone. No pan tego nigdy nie powiedział.
Absolutnie, absolutnie nigdy.
Absolutnie. I byłoby dobrze, gdyby pan tego nie powiedział, bo to nic nie znaczy po prostu. I jest to kolejny przykład, że używa pan słów, których pan nie rozumie.
Proszę pana, niech pan tutaj nie mówi, że ja ich nie rozumiem. Może pan, ale pan ich nie rozumie ode mnie.
To proszę mi wytłumaczyć.
Ja w stosunku do mniejszości narodowych nie będę głosu zabierał w ogóle, ale ja nie muszę, proszę pana, ja nie muszę na wszystko panu odpowiadać.
Ja ich nie rozumiem od pana, tak. Ale jakich mniejszości? To jest, proszę pana, o nazizmie, więc nie o mniejszości narodowej. I o religii, więc nie o mniejszości narodowej. Pan nie musi na wszystko odpowiadać, ale nie musi też pan być prezydentem.
Tak jest, więc nie odpowiadam na to pytanie. A zdecyduje naród o tym, a nie pan, panie redaktorze.
Myślę, że ten wątek rozmowy
Życzę szczęścia.
Dziękuję bardzo.
możemy uznać za zakończony. Zapraszam teraz pana Krzysztofa Turowskiego.